Witam Państwa serdecznie, ja nazywam się Tomasz Mucha. W dniu dzisiejszym moimi gośćmi będą wiceprezes G T K Paweł Borowiec i prezes Jarosław Zięba.
Dobry wieczór.
Cześć, dzień dobry.
Panowie, zaczniemy od takiej informacji, może nie tyle smutnej, ale w jakimś tam stopniu na pewno nas rozczarowującej. Choć oficjalnego komunikatu oczywiście nie było, no to wygląda na to, że w FIBA Europe Cup nie zagramy.
O komunikatu nie było, ale znamy drużyny, które zagrają. I sprawdzając nawet w Wikipedii, okazało się, że nas tam nie ma.
Tak, wygląda na to, że trochę chyba sama FIBA nie ma pomysłu na ten puchar, czy jakby do tej pory nie miała. Wczoraj czy przedwczoraj zmieniły się zasady w, w, w Champions League europejskiej, która jest też pod egidą FIBY. I tak to trochę wyglądało, bo jak z naszych przecieków było Dowiadywaliśmy się, że prawdopodobnie będą preeliminacje. W terminarzu te daty też były na, na, na grupę kwalifikacji, znaczy na kwalifikacje i wyglądało na to, że, że tam jest szansa, że zagramy. Natomiast teraz się okazało, co jest w ogóle dziwne i dla nas trochę kuriozalne, że może zagrać maksymalnie dwadzieścia siedem drużyn, tak? Gdzie normalnie było osiem grup po cztery. Teraz jeżeli spadkowicze właśnie z B C L się dogłoszą, to do szesnastu drużyn wybranych dojdzie jedenaście. Wyglądać, wyglądać by mogło, że FIBA trochę nie zależy chyba na rozwoju tego pucharu. Nie wiem. My tego nie bardzo rozumiemy, natomiast nie mamy, Tomku, na to wpływu żadnego, tak?
No tak, no jest to na pewno dziwne, no bo generalnie dąży się do sytuacji, w której jest parzysta liczba drużyn, no i, no i żeby każdy grał w jakimś tam regularnym odstępie czasu, a, a taka liczba drużyn no, spowoduje, że, że to nie będzie wykonalne, nie?
No, ale warto by było, żeby koszykówkę upowszechniać. No jeżeli są kluby, które chcą grać, zróbmy grupy eliminacyjne, grajmy właśnie osiem, osiem grup po cztery drużyny, to miało jakiś sens, to jakoś się fajnie prezentowało. No teraz co? Trzymamy kciuki za, za Ostrów, to będzie w tym pucharze nasz, nasz jedyny przedstawiciel, to jest klub, z którym mamy bardzo fajne relacje, dużo nam pomagali, jak weszliśmy do Ekstraklasy i tyle, no, wszyscy będziemy ostrowianami w te kilka dni.
No myślę, że tak, bo to, to jest o tyle ważne też, że każdy sukces tego polskiego klubu spowoduje, że inaczej będą nas postrzegać w Europie i być może w przyszłości więcej klubów będzie miało szansę przynajmniej zagrać w kwalifikacjach do tego pucharu.
Dokładnie.
Dobrze, wiemy, że nie będzie już FIBA Europe Cup. Pytanie, czy w związku z tym rozważamy granie w Alpe Adria Cup, czy, czy raczej w tym roku wydaje się to zbyt karkołomne przedsięwzięcie?
Znaczy może oficjalnie to będziemy mogli powiedzieć, Al- Alpa Adria Cup raczej to będzie historia już dla naszego klubu. Natomiast jeśli chodzi o plany na ten okres, kiedy będzie dziura na reprezentację w graniu klubowym, planujemy zrobić turniej, ale kto zagra w tym turnieju, to myślę, że zostawmy to na jakieś dwa, trzy tygodnie. Chcemy, żeby ten turniej był na odpowiednim poziomie i żeby kibice nasi byli zadowoleni, zachwyceni, bym nawet powiedział.
Dużo zależy od tego, jak się rozwinie nam sytuacja z koronawirusem. No to nie ukrywajmy, to praktycznie od pół roku jest główny temat w przekazach i sportowych, i nie tylko, i gospodarczych. Alpa Adria Cup, tak jak Paweł powiedział, to już prawdopodobnie będzie historia. To jest duże ryzyko, tak? I prawdopodobnie nie jest warte właśnie tego, żeby go ponosić, tego, to ryzyko. Więc y, oczywiście jeszcze z trenerem definitywnie nie rozmawialiśmy, ale raczej nie będziemy tam grać. Skupimy się na, na polskiej lidze i tak jak Paweł powiedział, jak będzie przerwa na reprezentację i wszystko się dobrze potoczy, będą mogły się odbywać turnieje, reprezentacja będzie grała, to wtedy prawdopodobnie zorganizujemy jakiś fajny turniej, żeby o Gliwicach było głośno.
Mhm. Przejdźmy już bezpośrednio do drużyny seniorów. Był skład już w zasadzie kompletny, <clears throat> zbudowany w całości, natomiast no, niefortunne zdarzenie losowe spowodowało, że no, na dziś dzień nie wiadomo co dalej. Mówię konkretnie o M J-u Recie.
Czy tak tych, tych niefortunnych zdarzeń mamy kilka po drodze. Nie, nie tylko to, o którym pewnie zmierzasz do niego, o Recie, który, który okazało się, że nie jest najlepszym kucharzem, lepszym trochę koszykarzem, nie poszło mu w kuchni, poparzył całą dłoń. Wróci do treningu, mamy nadzieję, za dwa tygodnie, może za półtora, ale to wszystko się okaże po wizytach lekarskich, jak, to, jak rana się goi na ręce. Natomiast mamy jeszcze kilka drobnych kontuzji, które też gdzieś tam po drodze się przytrafiają naszym zawodnikom. One wynikają z tego głównie, że okres przygotowawczy nie każdy dobrze przepracował, szczególnie zawodnicy, którzy do nas przyjechali, się okazało, że więcej czasu chyba spędzali na kanapie niż yy, trenując. I więc łatwo, łatwo jest o kontuzję. Mamy ileś tam mikrourazów. Mam nadzieję, że do dwudziestego ósmego, do pierwszego meczu odbudujemy się na tyle, żeby po raz pierwszy wygrać z Polskim Cukrem.
Na dzisiaj mamy problem tak naprawdę, im bliżej kosza, tym większy problem, tak? Bo M J Red poparzony, nie wiadomo kiedy wróci. My robimy wszystko, żeby to było jak najszybciej, czas pokaże. Mamy drobny uraz kolana, tak jak Paweł powiedział, u, u Varnado i, i kostki u Szymona.
Szymona. A Varnado, Szymon.
No i tyle, więc strefa podkoszowa to, to, to na dzisiaj Mikołaj Adamczak, niestety Bartek Chodukiewicz kontuzjowany i, no i Woody, tak. Więc tutaj bardzo mocno cierpimy. Wierzymy, że właśnie i Szymon, i, i, i Varnado dojdą do pełnej sprawności fizycznej. Zobaczymy kiedy. Czy to będzie na pierwszy, drugi, trzeci mecz. Tu wszystko zależy od lekarzy. <clears throat> No ale trzymamy kciuki za to, żeby wyzdrowieli i czekamy.
Wspomniana została data dwudziesty ósmy. Wiemy, że to jest ten pierwszy mecz w Gliwicach. Yy, gramy z rywalem, który cały czas kompletuje skład, więc teoretycznie jest w gorszym położeniu. No ale czy aby na pewno będziemy faworytem tego meczu? Jak, jak wy na to się zapatrujecie?
Znaczy ja bym nie patrzył na to, kto jest faworytem tego meczu, bo nie znamy ani siły, prawdziwej siły naszego zespołu, jeszcze nie poznaliśmy, ani nie znamy prawdziwej siły pozostałych zespołów grających w polskiej lidze. My musimy się przyłożyć do każdego meczu, który jest przed nami tak, żeby mieć szansę na zwycięstwo. I mam nadzieję, że, że dwudziestego ósmego odniesiemy to zwycięstwo i nasi kibice będą zadowoleni. A jeżeli, jeżeli zostawimy serce na parkiecie, to myślę, że tak będzie.
Tak jak Paweł powiedział, pewnie po trzech pierwszych meczach będzie można powiedzieć, bo będziemy wiedzieli, jak grają inne zespoły, te zespoły się będą docierać, one są na różnym etapie budowy. No, także w naszym przypadku to będą dwa mecze, Toruń i Bydgoszcz i potem wyjazd do Zielonej Góry. Po tym okresie pewnie będziemy robić jakieś analizy. To, że Cukier jest, ja wiem, dwa tygodnie za nami, to nie ma większego znaczenia. Tam są zawodnicy z górnej półki, sprawdzeni na polskich i nie tylko polskich parkietach, także łatwo nie będzie. dwudziesty ósmy to fantastyczna data, bo nareszcie będziemy mogli oglądać koszykówkę, także Wszyscy, którzy, którzy to kochają, to, to dla nich to będzie święto, niezależnie od wyniku, a absolutną podstawą jest to, co Paweł powiedział. Trzeba gryźć parkiet i zostawić serce. Ludzie to doceniają, jeżeli się walczy i nie odpuszcza do końca. Wynik to przychodzi sam.
Mhm. To dodam od razu, że od soboty rozpoczynamy sprzedaż biletów. Lekko powiększona pojemność, tak aby przy tym zachowaniu pięćdziesięcioprocentowej możliwości wpuszczania kibiców, no żeby chociaż przynajmniej te, te sześćset osób mogło wejść. Jak, jak myślicie, jaka będzie frekwencja? Myślicie, że ten...
Znaczy tych biletów nie mamy za wiele, bo ich jest sześćset pięćdziesiąt chyba parę, jeśli się nie mylę.
No tak, tak.
Cała sprzedaż pójdzie przez internet, nie ma możliwości zakupu tutaj na miejscu. Te przepisy anty, antykowidowe tego zabraniają nam. Więc myślę, że na tyle nasza, nasza, nasi supporterzy się ogarną, że kupią bilety i przyjdą w komplecie.
W zeszłym sezonie wypełnialiśmy salę mniej więcej na dziewięćset ileś osób, więc te sześćset trzydzieści, pięćdziesiąt ile wyjdzie, to mam nadzieję, że będzie, będzie hala zapełniona w, jakby w stu procentach naszych możliwości, tak, czyli w pięćdziesięciu procentach dostępności hali.
Tak.
Absolutną podstawą jest dla nas COVID, tak, czyli bezpieczeństwo zarówno zawodników, jak i całej obsługi i bardzo ważnym elementem jest bezpieczeństwo naszych kibiców. Więc my będziemy spełniać wszelkie wymogi, które narzuci nam albo inspektorat sanitarny, rząd, więc na dzisiaj mamy połowę hali i połowę hali będziemy chcieli zapełnić, tak jak Paweł powiedział, sprzedaż tylko internetowa. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie i trzeba zrobić doping.
Wrócę jeszcze na moment do drużyny. Za nami sześć gier sparingowych. Większą część z nich widzieliście na własne oczy. Jak, jak ocenicie ten, ten okres w wykonaniu tej nowej drużyny?
No to, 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 co Jarek powiedział, ostatnie dwa mecze pokazały, gdzie już wyszły pierwsze kontuzje naszych podkoszowych, że bez, bez wysokich zawodników nie dajemy rady, że jesteśmy odepchnięci. Zarówno Opawa nas odepchnęła od kosza, jak i Stelmet. Przegraliśmy na zbiórkach.
Mhm.
Wygląda, że filozofia trenera Matiasa jest taka, żeby grać dosyć twardą obroną i szybkim atakiem. Nam się to akurat z Pawłem bardzo podoba. Zobaczymy, czy wszystkie elementy się zazębią. No, kontuzje nam przeszkadzają w tym, żeby to zobaczyć w stu procentach, bo to trzeba się dwa, trzy tygodnie zgrywać. Zobaczymy. No, niektóre, niektóre elementy tego, co gramy, nam się bardzo podobają. Mamy nadzieję, że będzie progres, że zarówno kibice będą zadowoleni z tego, w jakim stylu my gramy, no i my będziemy zadowoleni ze stylu, jak i z wyniku, bo niekiedy się wygrywa mecz grając brzydko, a niekiedy się przegrywa po pięknej walce. Kibiców cieszy piękna walka i efektowne zagrania, ale na koniec dnia trzeba siąść i spojrzeć na miejsce w tabeli. Więc my liczymy i na sukces jakby widowiskowy, i na punkty w tabeli.
Nie no, miejscami nasza obrona wygląda fantastycznie. Jest, można powiedzieć, nie do przejścia. Natomiast w ataku przy zbiórkach wyglądamy trochę gorzej.
Mhm.
Będzie pełny skład, będzie dobrze.
Kontuzje jednych są zwykle szansami dla drugich. I tutaj specjalnie myślę, że nawiążę do Mikołaja Adamczaka, który no, w mojej opinii postępy robi z dnia na dzień. Yy, czy spodziewaliście się tego, że, że tak, ten jego rozwój będzie taki szybki?
Ja może, może nawet nie chodzi o jego, o, o to, jak on dzisiaj się prezentuje na tle zawodników, którzy są o kilka lat starsi od niego, bardziej atletyczni, bo on na to jeszcze potrzebuje trochę czasu. Ja jestem bardzo ciekaw jego występu na Mistrzostwach Polski U osiemnaście. Mam nadzieję, że tam będzie objawieniem w ogóle całych tych mistrzostw. Dla mnie on jest dzisiaj, można powiedzieć, człowiekiem prawie gotowym do gry w Ekstraklasie, gdyby jeszcze nabrał tych dziesięć do piętnastu kilogramów mięśni, tak jak ja samego sadła.
No właśnie, bo ważne, gdzie, to, gdzie, gdzie
Dokładnie, gdzie to pójdzie?
Gdzie to ulokować?
te kilogramy pój- gdzie te kilogramy pójdą i czy nad nimi popracuje.
Tak.
E, Masz rację, że oczywiście, że dla Mikołaja to jest duża szansa, czyli pech jednych to jest szansa drugich, aczkolwiek on tak czy inaczej by te szanse dostawał. Może w innym wymiarze, może w innej roli. Teraz wychodzi niekiedy i jest najwyższym zawodnikiem i musi, tak. musi się masować z, z dużo bardziej doświadczonymi i cięższymi przeciwnikami. To, to jest fajna rzecz w ogóle, jak się Mikołaj rozwija i tak jak Paweł powiedział, wielkim sprawdzianem będzie to, że to, to jak zagramy na finale, finale Mistrzostw Polski U osiemnaście. Mamy też drugiego zawodnika, Bartka Chodukiewicza, który leczy kontuzję. No i to będzie duet, jeżeli będą obaj zdrowi, czego oczywiście im życzymy. Bartek wróci po kontuzji, a Mikołaj się nie nabawi żadnego urazu, to ja myślę, że to będzie, to będzie zabójczy duet dla, dla, dla wielu drużyn. Zawodników z takimi parametrami to szukać ze świecą w Polsce.
Jeszcze potrafiących grać, bo wysokich jest sporo.
Myślę... Myśl...
Natomiast potrafiących, tak.
No i mających geny koszykarskie, tak, po ojcu.
Tak, zgadza się.
No to jednak reprezentant Polski, wielka postać.
No zachowując pewne proporcje oczywiście myślę, że to może być swego rodzaju Twin Towers. Mówię no, o tych mistrzostwach yy, juniorskich.
Tak jak Duncan, tak?
Tak, tak jak Duncan z, z Robinsonem, dokładnie.
Z Robinsonem.
Yy, znamy już skład tej grupy yy, na Mistrzostwach Polski Juniorów. Czy rozmawialiście z trenerem Bartoszem? Bo wiem, że on doskonale zna ten cały rocznik, więc, więc też pewnie potrafi w jakiś sposób nakreślić tą sytuację, jeśli chodzi o, o szansę naszej drużyny. Czy, czy, czy on już się dzielił swoimi spostrzeżeniami z, wa z wami?
My jeszcze nie rozmawialiśmy. Trener Bartosz, zostawiamy to na, na po obozie. Trener Bartosz jest teraz na obozie. Większa część drużyny tam trenuje. Został z nami właśnie Mikołaj i został Bartek, który, który leczy kontuzję i tutaj mamy lepszą opiekę dla niego. Natomiast trener Bartosz już przed, przed jakby losowaniem grupy on powiedział, że my się nie możemy nikogo bać. Tak? My graliśmy z mocnymi drużynami na, na turnieju rok wcześniej, wypadaliśmy nieźle, nabraliśmy dużego doświadczenia. Część chłopaków W okresie przedsezonowym tutaj trenowała z naszymi seniorami, z Amerykanami, więc no, nie mamy się czego bać. My musimy po prostu zagrać dobry basket. Jak my zagramy dobry basket na swoim poziomie, to wydaje mi się, że nasza szeroka ławka będzie wielkim problemem dla, dla każdej drużyny. My, my potrafimy grać przez czterdzieści minut na jednym poziomie, rotując zawodnikami, więc nawet, zresztą to było widać w tych, tych ostatnich meczach, które tak. graliśmy, że nawet jak ktoś nam dotrzymywał kroku do drugiej, trzeciej kwarty, to potem już nie miał siły, a nasz równy skład powodował, że wygrywaliśmy mecze w miarę spokojnie. Trzymamy kciuki i potwierdzamy zapowiedź sprzed, spod któregoś pro, jakiegoś programu, że niedzielny
Sprzed trzech tygodni, bądź dwóch. Tak.
Złoty medal.
finał organizujemy autobus dla kibiców, bębny, szaliki.
Czy autobus już żeśmy zamówili, bo
Tak. Także
Wstępna rezerwacja jest, rozumiem.
nie jest wstępna, autobus już jest zamówiony.
cała reszta w rękach, w rękach koszykarzy i, trenera, i w, i w głowie trenera Bartosza, tak.
Lekka presja jest na, na nich.
Znaczy nie ma presji, no wiesz, no, tak naprawdę to my gramy w finale, reszta niech się martwi.
Dokładnie.
Rozumiem. Dobrze, zostawmy to, pomówmy o naszym, że tak się wyrażę, najnowszym dziecku, czyli, czyli A B G. Amatorski Basket Gliwice. Mamy dwanaście zespołów. Z tego, co, co udało mi się też dowiedzieć od Tomka Kucharczyka, bardzo silnych zespołów, więc, więc wydaje się, że ten poziom od samego początku będzie, będzie wysoki.
Czy zainteresowanie tak naprawdę trochę nas przerosło. Myśleliśmy, że w pierwszym roku uda nam się zbudować ligę ośmiu, może dziesięciozespołową i z czasem ją rozbudować do ligi dwóch lig, dwóch poziom, na dwóch poziomach rozgrywek. Dzisiaj mamy dwanaście zespołów. Można powiedzieć, że jeśli chodzi o ten pierwszy etap, to mamy zamknięty. dwanaście zespołów to jest optymalna liczba drużyn, które mogą grać w jednej lidze. Przyszły rok pewnie będzie dla nas takim sprawdzianem zbudowania drugiej, może trzeciej ligi w przyszłości. Trzecia, trzecia liga w ogóle byłaby fantastyczna, bo ona by stała się taką prawdziwą amatorską, gdzie ludzie, którzy nigdy wcześniej nie mieli kontaktu zawodowego z basketem, mogliby sobie spokojnie w takiej trzeciej lidze zagrać i może te lepsze zespoły awansować do, awansowałyby do drugiej ligi. Natomiast wracając do bieżących spraw, kończymy chyba zapisy w przyszłym tygodniu. I jeżeli ktoś jeszcze chce, jest chętny, pewnie by Tomek go przyjmie jako trzynasty, czternasty.
Tak, zapra- zapraszamy każdego. To myślę, że w, w tym pierwszym roku nie będziemy nikogo tak.
Tak, tak. Wtedy będziemy musiał w kwalifikacjach zagrać z najlepszą drużyną zeszło, zeszłoroczną. Budujemy skład sędziowski na tą ligę. My chcemy robić magazyn z tej, z tej, z każdego, z każdego spotkania, dlatego że mecze będą się odbywały w niedzielę, jeśli się nie mylę.
Myślę, że dla kibiców i dla ludzi, którzy będą uczestniczyli, dla rodzin, które będą uczestniczyć w tym przedsięwzięciu, będzie to bardzo ciekawe, bardzo ciekawy projekt.
Nawiązując współpracę z Tomkiem, e, wiedzieliśmy, że poprzeczka tego, co chcemy zrobić, pójdzie dość mocno w górę. I nie kryliśmy się z tym, że chcemy to dźwignąć. Tomek gwarantuje odpowiedni problem, pro, poziom organizacyjny. My staramy się dołożyć jakąś tam swoją cegiełkę. Tak jak Paweł powiedział, dwanaście drużyn układa się w głowie y, jako fajna ilość, zwłaszcza że tam będą no, dobre zespoły ze Śląska, także poziom będzie, będzie gwarantowany. Sześć meczy postaramy się grać, yy, znaczy będziemy grać w niedzielę, postaramy się grać obok, czyli na, na akademickim Osirze. Wszystkie te szczegóły oczywiście jakby dogramy. Wygląda na to, że osiem pierwszych drużyn zagra w play-offach, cztery w play-outach. Tak jak już kiedyś wspominaliśmy, tam planujemy fajne nagrody, zrobimy magazyn A B G, więc gdzieś będzie w internecie, będą wywiady, będą skróty meczów, yy, albo wszystkich, albo najlepszych w kolejce. Nad tym będziemy jeszcze pracować. Chcemy, żeby ten poziom był, był niezły, żeby za rok się liga rozrosła. Yy, Zachęcamy jakby środowisko koszykarskie do, do zapisywania się i do wspierania tego projektu. Chcemy też trzymać dobry poziom sędziowania, dlatego obecność Roberta Mordala, czyli Gliwiczanina, czyli sędziego ekstraklasowego, który nam w tym programie trochę pomoże. No i będziemy czekać na drugą część września, na fajne emocje.
Czy nie ukrywam, że przy Robercie, jak o nim wspomniałeś, Jarku, chcemy dzięki Robertowi stworzyć taką małą akademię sędziowską i ogrywać naszych, naszych sędziów, sędziów, którzy z tej akademii wyjdą właśnie w lidze w amatorskiej, co pozwoli pewnie w przyszłości, żeby ci chłopcy, czy tam dziewczyny mogły sędziować mecze normalnych lig koszykarskich.
Mówiąc inaczej, chcemy wychować drugiego Roberta Mordala.
Tak, kilku. Kilku.
Tak, nie tylko. To, co Paweł powiedział, ma... fajnie by było, gdyby koszykarze, którzy w pewnym momencie przestają być koszykarzami, z różnych względów, komuś zdrowie nie pozwala, ktoś nie ma czasu, woli iść na politechnikę, studia, biznes, to są różne, różne rzeczy, które tym powodują, żeby jeżeli tylko chcą zostać przy koszykówce, żebyśmy to mogli mu, im umożliwić, tak? Dlatego, tak jak Paweł powiedział, postaramy się zrobić coś w kierunku sędziowania. Może z Polskim Związkiem Koszykówki gdzieś będziemy robić jakieś grupy naborowe w kierunku trenowania. Może ktoś by chciał się zająć grupami młodzieżowymi. Fajnie było, żeby każdy, kto chce być przy koszykówce, żeby przy tej koszykówce mógł być. Także zobaczymy.
Zapomniałem jeszcze jednej kwestii poruszyć. Wspominaliście o, o tym w jednym z programów. Będziemy mieli drugą drużynę, która wystąpi w rozgrywkach drugiej ligi. Możemy to dziś oficjalnie potwierdzić. No i to będzie zespół który głównie oparty o tych zawodników, którzy teraz wystąpią w najbliższym okresie w tych młodzieżowych mistrzostwach Polski. Myślę, że to też Świetne dla nich przejście z tego wieku juniorskiego, ten pierwszy krok w karierę seniora.
Czy tu chyba nie ma co ukrywać, że tą ligę, drugą ligę, zespół w drugiej lidze tworzymy pod kątem właśnie naszej młodzieży U osiemnaście. Dlatego, że wielu tych chłopców, którzy dzisiaj gra w rozgrywkach U osiemnaście, jest ludźmi z perspektywami na granie w Ekstraklasie. Gdzieś muszą zdobywać doświadczenie, gdzieś muszą się ogrywać. Nie wszystkich zawodników możemy oddawać na umowę szkoleniową do naszych przyjaciół z Opola, dlatego że tam też nie ma miejsca dla piętnastu, dwunastu zawodników z Gliwic. Może dla dwóch, może dla trzech znajdziemy.
Finał tych rozgrywek na Śląsku trzeciej ligi pokazał, że potrzeba dużo doświadczenia. Nasi osiemnastoletni chłopcy, którzy stanowili trzon trzecioligowego zespołu, przegrali rozgrywkę dwa do jednego z Dobrodzieniem, gdzie grali koszykarze bardzo mocno doświadczeni i za, zaawansowani wiekowo. To pokazało, że to doświadczenie boiskowe, ten spryt, no to jego się nie da nauczyć, jego trzeba po prostu polizać na parkiecie.
Mhm.
Dominując Ligę Juniorów, bo można chyba tak powiedzieć na Śląsku, czyli wygrywając absolutnie wszystkie mecze, nie za bardzo ma się kiedy tego doświadczenia, tego sprytu boiskowego złapać, więc stwierdziliśmy, że, że będziemy mieli drużynę w drugiej lidze po to, żeby oni się właśnie mogli, mogli ogrywać. Nie zakładamy tam żadnych wzmocnień zewnętrznych, specjalnych. Na dzisiaj wydaje nam się, że nasza druga drużyna, czyli Sordref G T K Gliwice, będzie występowało w miejscowym składzie w takim, jaki zobaczymy w juniorach. Pierwszy mecz dwudziestego szóstego września. Pierwsza kolejka będziemy gościć w Tarnowskich Górach, czyli u naszego byłego koszykarza, e, tak,
Nikiel.
Michała Nikiela, tak.
u Michała Nikiela, którego serdecznie pozdrawiamy. No i druga, druga kolejka to W D G, czyli Wielkie Derby Gliwic. <laughs> Gościmy na prawdopodobnie niedalekiej hali, czyli będziemy gościć u,
Na naszej byłej hali.
Mecz podwyższonego ryzyka.
tak, w, w A Z S-ie Gliwice.
Tak jest. Pełna hala, siedemset ludzi.
Prawdopodobnie będzie pełna hala, tak? Mamy, liczymy bardzo na naszych kibiców i na wielkie wsparcie, bo jednak na dzisiaj zapewne faworytem tego spotkania nie będziemy, no bo jednak studenci z racji wieku, doświadczenia, tam gra kilku naszych koszykarzy G T K-owskich, są ograni oczywiście, więc to są starzy wyjadacze, ale na pewno zrobimy dobry doping i, i, i będzie fantastycznie.
No już ograni na tym szczeblu rozgrywki.
Także druga kolejka czwartego października, jeśli się nie mylę.
Nie, nie zapominajmy, że nasi chłopcy będą po turnieju osiemnaście, czyli tego doświadczenia parkietowego też zyskają kolejnego. No i kilka minut każdy z nich pewnie, może nie każdy, ale kilku z nich dostanie w Ekstraklasie.
No tak, no Mikołaj Adamczak no, na dziś wydaje się murowanym kandydatem do tego, żeby nie tylko zadebiutować, ale, ale te, te cenne
I samo Ała nie będzie wystarczającym. Tak. Ale Chodukiewicz tak samo.
Tak, i w pełni sprawny Bartek
doświadczenie zbierać.
Norbert tak samo.
Chodukiewicz, Norbert Maciejak, Korczyk, Alek, Olek Wiśniewski.
Olek.
No jest, jest, jest paru koszykarzy, tak, którzy gdzieś tu się będą kręcić w okolicach Ekstraklasy. No i tyle, i zobaczymy, jak pójdzie druga liga. Jest, są cztery grupy po trzynaście zespołów. Spada ostatnia, czyli trzynasta. Pierwsza ósemka walczy w playoffach. Zobaczymy, jak tam się rozwinie. I tyle.
Myślę, że tym optymistycznym akcentem.
Zanim się pożegnamy, bo widzę, że zmierzamy już do pożegnania, <laughs> to chciałbym wszystkich zaprosić na naszą stronę facebookową, prosić, żebyście nas polubili.
Mhm. Proszę bardzo. Tak.
Pozdrawiam wszystkich kibiców nie tylko z Gliwic, ale też ze Śląska i z Nowego Targu.
Ja mam nadzieję, że tak jak się do tej pory rozwijaliśmy, tak że ta brać kibicowska z całego Śląska y, będzie nas wspierać nie tylko z Gliwic, tak jak Paweł powiedział. No, wielki ośrodek Ruda Śląska, Bytom, Rybnik. Jest potencjał na Śląsku, co pokazaliśmy na hali podczas meczu z Izraelem. Mamy nadzieję, że, że hala się nasza wypełni na spotkaniach ligowych i tyle. Zapraszamy wszystkich.
No cóż, mnie pozostało tylko dodać na koniec. Zapraszam od soboty już do, do kupna biletów. Myślę, że warto się pospieszyć, bo, bo ta liczba tych biletów nie jest zbyt wielka, więc zapraszam do kupowania. Do zobaczenia na hali. Do usłyszenia.
Dobrze.
Dziękuję.